Zacząłem od tej myśli w głowie. Nie obchodzi jej to. Mama jak zawsze podjęła decyzję, nie pytając nikogo o zdanie. Czułem się, jakbym nie istniał w tej rodzinnej przestrzeni. Każdy z nas miał swoje pomysły na ten dzień, a jednak ona zawsze wiedziała lepiej. Mówiła, że zamówi jedzenie dla wszystkich, bo tak będzie szybciej. Ale nikt nie zapytał, czego ja chciałbym. Moje zdanie nie miało znaczenia. To było jakby zawsze tak. Mama decydowała, a my mieliśmy po prostu to zaakceptować. Dzień zaczynał się jak każdy inny. W domu panowała ta sama cisza, która towarzyszyła nam od kilku miesięcy. Tata siedział przy stole, wpatrzony w ekran swojego telefonu. Mama krzątała się po kuchni, przygotowując się do zamówienia. Czułem, że ten dzień będzie podobny do wszystkich poprzednich. Brak jakiejkolwiek dyskusji, brak zaangażowania. Kiedyś potrafiliśmy rozmawiać, śmiać się, wymieniać opinie. Ale teraz to wszystko zniknęło. Mama była zajęta pracą, tata pochłonięty swoimi sprawami. Ja natomiast stałem na uboczu, starając się znaleźć swoje miejsce w tej rodzinnej przestrzeni, która z dnia na dzień stawała się coraz bardziej obca. Siedząc przy stole, słyszałem, jak mama mówi: „Zamówię pizzę. Wszyscy lubią, a potem możemy obejrzeć film”. Nikt nie odpowiedział. Wiedziałem, że nie mam na to wpływu. Mama spojrzała na mnie przez chwilę, ale od razu wróciła do telefonu, wybierając jedzenie na aplikacji. Nie zapytała mnie, czy mam ochotę na coś innego, czy w ogóle mam jakiekolwiek preferencje. Czułem się, jakby moje potrzeby były niewidoczne, jakby nic, co miałem do powiedzenia, nie miało znaczenia. Często tak się czuję, gdy patrzę na naszą rodzinę. Mama podejmuje decyzję, tata milczy, a ja czuję się jakby nieistniejący. Z drugiej strony wiedziałem, że nie mogę tego zmienić. Zawsze był ten spokój, który w jakiś sposób próbował mnie uspokoić, kiedy te myśli zaczynały się kłębić w mojej głowie. To nie ma sensu, nie warto się kłócić, mówiłem sobie. Ale te myśli nie były wcale takie spokojne. W mojej głowie pojawiły się obrazy, jak mogłoby wyglądać nasze wspólne jedzenie, jak rozmawialibyśmy, śmiali się i wymieniali opinie. Ale to były tylko marzenia. Zamiast tego mama wybrała pizzę i usiadła na kanapie. Czułem, jak coś w środku mnie pęka. Znowu to samo. Znowu nie byłem ważny. Kiedy jedzenie dotarło, nikt się specjalnie nie rozemocjonował. Wszyscy rozeszli się do swoich miejsc. Tata wziął swoją porcję, mama zajęła miejsce przy stole, a ja usiadłem obok nich. Na stole stały talerze pełne tego samego jedzenia. Nikt nie zwrócił uwagi na mnie.
Zaczęło mi się robić smutno, ale nie mogłem tego wyrazić. Jak zawsze starałem się ukryć moje uczucia, tak jakby nie były one ważne. W końcu, czy naprawdę zależało komuś na tym, co czuję? Zresztą, mama miała swoje sprawy, tata swoje. A ja czułem się coraz bardziej obcy. Jest taki moment, w którym już nie możesz tego dłużej znieść. Kiedy zrozumiałem, że nie zostałem zapytany o zdanie, że znowu byłem pominięty, zaczęły się w mojej głowie pojawiać pytania. Dlaczego nie mogę być częścią tej decyzji? Dlaczego nie mogę mieć głosu? Chciałem to wykrzyczeć, powiedzieć coś, ale to nie miało sensu. Mama spojrzała na mnie tylko raz, ale to było krótkie spojrzenie, które niczego nie zmieniało. To była tylko cisza. Cisza, która mnie otaczała. Wtedy tata zapytał, czy wszystko w porządku, ale nie było to pytanie, które kiedykolwiek miało na celu poznanie prawdziwych uczuć. To była tylko rutyna. Odpowiedziałem, że wszystko w porządku, bo co innego miałem powiedzieć. Jeśli mówiłem, że nie czuję się dobrze, że to mnie rani, to pewnie by się zdziwili. Byłoby to coś, co wywołałoby tylko zamieszanie, bez żadnego faktycznego zainteresowania. Wszyscy na chwilę zawiesili wzrok na mnie, ale nikt nie odpowiedział. To był kolejny raz, kiedy czułem, że nie mam tu miejsca. Zatrzymałem wzrok na pizzy, myśląc o tym, jak niewielką rolę w tym wszystkim odgrywam. Chciałem, żeby ktoś zapytał, co chcesz zjeść? Jak się czujesz? Ale wiedziałem, że to się nie wydarzy. Zamiast tego siedziałem tam, jedząc to samo, co wszyscy, czując się coraz bardziej niewidoczny. W głowie powtarzałem sobie, że to tylko chwilowy stan. Może to tylko ja mam zbyt wielkie oczekiwania. Może to normalne, że w rodzinie nie zawsze się rozmawia, nie zawsze się pyta. Ale jednak nie mogłem się pozbyć tego uczucia, że nie jestem częścią tej rodziny. Że mama zamówiła jedzenie, bo uznała, że tak będzie najlepiej. Ale zapomniała o mnie, o moich potrzebach. Siedziałem tam, ale moje myśli krążyły wokół tego, jak bardzo chcę być częścią tej decyzji, tej rodziny. Jak bardzo pragnę, by ktoś zauważył, że nie wszystko ze mną jest w porządku. Ale to było jak walka z wiatrakami. Moje uczucia były zbyt delikatne, zbyt skryte, by mogły być dostrzegane przez innych. To było moje wewnętrzne zmaganie z poczuciem samotności, które rosło z każdym dniem. I chociaż miałem swoje marzenia o tym, jak może wyglądać nasza rodzina, wiedziałem, że nie będę w stanie tego zmienić. Znowu zostałem sam w tym wszystkim. Znowu nie byłem ważny.
Ale wtedy, kiedy siedziałem tam, próbując przyjąć swoje miejsce przy stole, zdałem sobie sprawę, że to ja muszę coś zmienić. Nie mogę czekać na innych, żeby zauważyli mnie. Muszę dać sobie głos, choćby w milczeniu. Muszę pokazać, że moje uczucia są ważne. I może to, co na początku wydawało się niewielkie, to, że mama nie zapytała mnie o zdanie przy zamawianiu jedzenia, było tylko małym początkiem większej zmiany, którą muszę wprowadzić w moim życiu i w mojej rodzinie. Czułem, jak serce bije mi szybciej. Moje myśli krążyły wokół tego uczucia, które od dawna targało mną za każdym razem, gdy była decyzja do podjęcia. Czułem się, jakby zawsze coś było nie tak, jakbym był wykluczony. Choć wcale nie chciałem się wykluczać. Po prostu nie wiedziałem, jak wyjść z tego zamkniętego kręgu milczenia, w którym tkwiłem od lat. Patrzyłem na mamę, która siedziała naprzeciw mnie, wpatrzona w ekran swojego telefonu, zupełnie nieświadoma moich uczuć. Czułem narastającą frustrację. Chciałem, żeby choć raz spojrzała na mnie i dostrzegła coś więcej niż tylko ciałem przy stole. Chciałem, żeby choć raz zapytała, jak się czujesz? Czy chcesz coś innego? Ale nic z tego. Kiedy zadałem jej to pytanie w myślach, poczułem, jak narasta w mojej piersi jakieś dziwne poczucie smutku i pustki. Może to tylko ja. Może zbyt dużo od niej wymagam. Może po prostu nie rozumie, jak bardzo potrzebuję tego drobnego gestu, tej uwagi, tej chwili, w której ktoś naprawdę zapyta, czego chce. Ale ta myśl, że nie jestem wystarczająco ważny, zaczynała mnie przerastać. Znowu spojrzałem na talerz przed sobą. Pizza. To była typowa decyzja. Decyzja, którą podejmuje się, nie myśląc o preferencjach innych. Właściwie była to decyzja wygodna. Mama zamówiła coś, co znała. Coś, co nie wymagało zastanowienia. To, co mnie w tym wszystkim najbardziej bolało, to fakt, że to zamówienie nie było wyrazem troski, nie było próbą zbliżenia się do mnie. To było wygodne, ale nie miało nic wspólnego z tym, czego naprawdę pragnąłem. A ja pragnąłem po prostu poczuć się zauważony. Zastanawiałem się, dlaczego tak bardzo mi na tym zależy. Czasami mam wrażenie, że się przesadzam, że jestem za wrażliwy na drobne rzeczy, które inni traktują jako coś oczywistego. Ale w tych momentach, jak teraz, nie mogłem uwierzyć, jak bardzo to wszystko mnie dotykało. Chciałem poczuć, że jestem częścią tej rodziny, że moje zdanie ma znaczenie. Przecież rodzina powinna być miejscem, gdzie każdy ma swój głos, gdzie każdy czuje się ważny.
A jednak ciągle brakowało mi tego poczucia. Mimo że fizycznie byłem obecny, emocjonalnie czułem się, jakby nie było mnie tam. Tata, który do tej pory siedział w ciszy, zaczął rozmawiać o pracy. Znowu. Temat, który mnie nie dotyczył. Tak było zawsze. Tata opowiadał o swoim dniu. Mama odpowiadała, czasami się śmiali, ale to nie miało żadnej głębi. To było, jakby żyli obok siebie, ale nie ze sobą. Nie wiedziałem, jak się w to wszystko wkomponować. Zawsze miałem wrażenie, że moje problemy, moje uczucia są jakby nie na miejscu w tym domu. Może to tylko moje wyobrażenia, ale poczucie samotności było tak silne, że nie mogłem tego ignorować. Zacząłem myśleć o naszej rodzinie z dystansem. Pamiętam czasy, kiedy wszystko było prostsze, kiedy mama potrafiła usiąść z nami przy stole i zadać pytanie, co chcecie na obiad? Pamiętam, jak tata wracał do domu, uśmiechając się i jak rozmawialiśmy wszyscy, bez żadnych barier, bez tej dziwnej ciszy, która teraz panuje między nami. Gdzie to się podziało? Gdzie podziały się te rozmowy, te drobne gesty, które kiedyś trzymały nas razem? Znowu poczułem tę pustkę, którą miałem w sercu. A jednak nie chciałem tego okazywać. Czy muszę to mówić na głos? Pomyślałem. Czy muszę w końcu otworzyć usta i powiedzieć, co czuję? W mojej głowie narastała burza myśli. Czułem, że jeśli nie wyrażę tego, co mam w sobie, nigdy się nie zmieni. Czułem, że będę wciąż tkwiał w tej samej dziwnej ciszy, w której nie wiem, czy naprawdę ktoś się mną interesuje. Nie chciałem już być tylko cichym obserwatorem. Chciałem, żeby ktoś zauważył, że mam swoje uczucia, że moja obecność w tej rodzinie ma znaczenie. Zdecydowałem, że muszę coś zrobić. Może nie od razu rozwiązać wszystkiego, ale muszę zacząć wyrażać siebie, zaczynając od małych kroków. Po jedzeniu, kiedy wszyscy wrócili do swoich spraw, ja zostałem jeszcze chwilę przy stole. Pomyślałem, że jeśli nie teraz, to kiedy? Moje serce biło szybciej. Zdecydowałem się. Po prostu muszę zacząć mówić, bo inaczej zostanę w tym samym miejscu. Nie wiem, co z tego wyniknie, ale nie mogłem czekać dłużej. Mamo, tato. Zaczynam powoli, czując, jak słowa ledwo przechodzą przez moje gardło. Chciałbym, żebyśmy czasami mogli porozmawiać o tym, czego każdy z nas potrzebuje. Żebyśmy wszyscy mogli się wyrazić. Mama spojrzała na mnie zaskoczona, jakby to było coś, czego się nie spodziewała. Tata spojrzał na mnie, a ja widziałem w jego oczach coś, czego się nie spodziewałem. Zainteresowanie. Nie mówię, że to musi być zawsze łatwe, ale czuję, że jestem w tym wszystkim niewidoczny.
Chciałbym, żebyśmy, choć raz, podejmowali decyzje wszyscy razem. W tej chwili cisza, która zwykle była wypełniona pustką, stała się pełna nadziei. Może to był tylko mały krok, ale był to krok ku temu, by zacząć budować coś, czego tak bardzo potrzebowałem. Więzi, która nie jest oparta na obojętności, lecz na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. Cisza, która zapadła po moich słowach, była inna niż wszystkie poprzednie. Zwykle w takich momentach mama lub tata odpowiadali czymś obojętnym, co zamykało temat. Ale teraz coś się zmieniło. Mama odkładała telefon na stół, patrząc na mnie, jakby dopiero teraz zaczęła rozumieć, co próbuję powiedzieć. Nie było to jedno z tych spojrzeń, które miałem wrażenie, że nie widzą mnie do końca, jakby nie patrzyli głębiej. Teraz w jej oczach było coś, co przypominało próbę zrozumienia, może nawet przepraszającego zrozumienia. Co masz na myśli? Zapytała delikatnie, a jej głos brzmiał tak, jakby to, co powiedziałem, zaczynało do niej docierać. To była pierwsza reakcja, której od niej oczekiwałem. Nie była to odpowiedź pełna oburzenia czy ignorancji, jakiej się spodziewałem. Przez chwilę nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Po prostu patrzyłem na nią, czując, jak w moim sercu pojawia się nadzieja. Może to, co mówiłem, miało sens. Chciałbym, żebyśmy rozmawiali więcej o tym, co czujemy. Wiem, że może to wydawać się drobiazgowe, ale mam wrażenie, że w naszym domu nie ma miejsca na to, by każdy z nas mógł powiedzieć, czego chce, co jest dla niego ważne. Ja czuję się, jakbym nie był tu naprawdę, jakbym był częścią dekoracji. Moje słowa brzmiały prosto, ale w środku był cały ocean emocji. Było coś w tej chwili, co czułem, że muszę wydobyć na powierzchnię. To, co tłumiłem przez ostatnie miesiące, a może nawet lata. Była to ogromna ulga, mimo że nie byłem pewien, jak mama to przyjmie. Tata siedział cicho. Zauważyłem, że nie patrzył na mnie, jak zwykle w takich momentach, gdy temat nie dotyczył go bezpośrednio. Patrzył na stół, na swoje ręce, jakby nie chciał być częścią tej rozmowy. Ale wtedy mama spojrzała na niego. To spojrzenie nie było zwykłym patrzeniem. Było pełne pytania, jakby próbowała sięgnąć głębiej, docierać do tego, co dotąd było skrywane. Tata westchnął, jakby zastanawiał się, czy w ogóle chce brać udział w tej rozmowie. Masz rację, powiedział w końcu. Jego głos był inny, nie tak obojętny jak zazwyczaj, ale pełen czegoś, co przypominało refleksję. Rzeczywiście nie rozmawiamy o tym, co czujemy. Zawsze myślałem, że wszystko będzie dobrze, że wystarczy to, co robimy. Ale widzę, że to nie wystarcza. W jego oczach pojawiła się iskra zrozumienia. To było zaskakujące.
Tata, który zazwyczaj nie mówił o emocjach, teraz przyznał, że coś jest nie tak. W końcu był częścią tej rozmowy, częścią tej zmiany. Może nie widzieliśmy tego, co dzieje się z tobą, powiedziała mama, patrząc na mnie z innego kąta, jakby zaczynała widzieć mnie w nowym świetle. Chciałam, żeby było łatwiej, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni. Ale zapomniałam, że to nie wystarczy. Trzeba dbać o to, co każdy z nas czuje. W jej głosie było coś, co przypominało skruchę, ale też i gotowość do zmiany. To było coś, czego nigdy wcześniej nie słyszałem od niej. Może nie była doskonała, ale w tej chwili, w tym małym, codziennym momencie, poczułem, że naprawdę się stara. Patrzyłem na nich obojga, czując, jak coś w moim sercu zaczyna się rozluźniać. Z jednej strony byłem szczęśliwy, że to, co powiedziałem, zostało zauważone, ale z drugiej strony ta ulga była przyćmiona przez długie miesiące, które spędziłem w poczuciu samotności. Nie wiedziałem, co zrobić z tymi uczuciami. Chciałem, żeby wszystko zmieniło się natychmiast. Chciałem, żeby to, co powiedziałem, zapoczątkowało wielką, dramatyczną zmianę. Ale wiedziałem, że to będzie proces. Będziemy o tym rozmawiać, dodał tata, patrząc teraz na mnie. Jego głos był cichszy, ale miał w sobie coś prawdziwego. Nie obiecuję, że od razu wszystko się zmieni, ale zaczniemy rozmawiać. Zaczniemy bardziej dbać o to, co się dzieje z każdym z nas. Wtedy poczułem, jakby ktoś zdjął ze mnie ciężar, o którym nie wiedziałem, że wciąż noszę. Może nie wszystko będzie idealne od razu, ale ten moment, te słowa, te spojrzenia były początkiem. To była szansa na to, by nasza rodzina znowu stała się drużyną, w której każdy z nas ma swoje miejsce i w której każdy ma głos. Czułem, że wreszcie mogę być częścią czegoś, co ma sens. I choć wiem, że nie wszystko uda się naprawić w jeden dzień, to w tej chwili, patrząc na rodziców, poczułem, że mamy szansę na coś lepszego. Może to nie będzie łatwe, ale zaczęliśmy. Rozmawiając o tym, co czujemy, zaczęliśmy budować coś, czego tak bardzo pragnąłem. Zrozumienie, empatię i przede wszystkim więź, która nas zbliży. Zrozumiałem wtedy, że nie muszę się już czuć jak niewidzialny i że to, co było niewidoczne, zaczyna powoli stawać się rzeczywistością. Depois daquela rozmowie, kiedy atmosfera w domu zmieniła się o tyle, że już nie czułem się, jakby moich słów nikt nie słuchał, poczułem, że coś się przesunęło w naszym życiu. Nie było to natychmiastowe rozwiązanie, ale poczułem, że moja obecność w tej rodzinie może mieć znaczenie.
Że nie jestem po prostu tłem w tym wszystkim. I choć to była tylko drobna zmiana, poczułem się, jakby otworzyła się nowa przestrzeń dla mnie. Na nowe rozmowy, na nowe otwartości, na nowe możliwości zbliżenia się do siebie nawzajem. Minęły dni, może tydzień, ale ten jeden moment trwał we mnie jak zaczarowane wspomnienie. Często zastanawiałem się, jak to wszystko mogło wyglądać, gdybyśmy zaczęli od tej rozmowy dużo wcześniej. Może wtedy w naszym domu nie byłoby tej cichej, niewidocznej ściany, która rozdzielała nas jakby na dwa różne światy. Może wtedy nie musiałbym patrzeć na mamę i tatę, jak oboje oddalają się od siebie, nie mówiąc sobie o tym, co czują, co myślą. Teraz jednak nie mogłem już tego ignorować. To, co zaczęło się od małej rozmowy przy stole, rozkwitało w moich myślach i sercu. To była nasza szansa na odbudowę, na prawdziwą więź. Pewnego dnia, po obiedzie, kiedy tata i mama siedzieli na kanapie, a ja stałem przy oknie, patrząc na ulicę, poczułem, że to jest ten moment, by porozmawiać znów. Może niekoniecznie o tym samym, ale o tym, co czułem przez te wszystkie lata. Czułem, że w tej rodzinie nie chodzi tylko o to, co na zewnątrz. O to, że mamy jedzenie na stole, wygodne życie, wygodne domy. Chodziło o to, żeby te wygody były pełne, żeby nikt nie czuł się pominięty. I wtedy zdałem sobie sprawę, że to nie tylko ja czułem się tak przez te wszystkie lata. Moje milczenie nie było tylko moim problemem. Mama i tata też byli w tym wszystkim zamknięci. Tato, mamo, zaczynam, ale głos w moich ustach drży. Tego dnia musiałem być odważny. Może nie chodziło o żadne wielkie wyznanie, ale o to, by znowu otworzyć te drzwi, które zostały zamknięte przez tyle lat. Mama spojrzała na mnie, a tata opuścił na chwilę wzrok. Wiesz, zaczynam niepewnie. Czuję, że nigdy nie rozmawiamy o tym, co naprawdę czujemy. Mamo, tato, to nie tylko chodzi o to, co na zewnątrz, ale o to, co w nas. O to, jak się czujemy, jak to wszystko wpływa na nas. Mama milczy przez chwilę. I wtedy pojawia się to, czego nie spodziewałem się w ogóle. Łza w jej oku. To nie była tylko reakcja na moje słowa. To była reakcja na coś, co musiała trzymać w sobie od dawna. Ale teraz, tu, ze mną, zaczynało wychodzić na powierzchnię. Masz rację, mówi w końcu mama. W jej głosie słychać tę dziwną, cichą prawdę, której nigdy wcześniej nie słyszałem. Myślałam, że wszystko będzie dobrze, bo mamy dom, bo mamy jedzenie, bo mamy siebie.
Ale to nie wystarcza, prawda? Czasami po prostu nie widzimy siebie nawzajem, tylko siebie obok siebie. To był pierwszy raz, kiedy naprawdę poczułem, że to, co mówię, ma znaczenie. Tata, który dotąd nie wtrącał się w rozmowę, teraz spojrzał na mnie i powiedział cicho: Wiesz, może masz rację. Może nie dostrzegaliśmy, jak to wszystko wpływa na ciebie. Może myśleliśmy, że nasze codzienne sprawy są najważniejsze, ale chcę to zmienić. Chcę, żebyś poczuł się słyszany. Patrzyłem na nich zaskoczony. To nie były słowa, których się spodziewałem, ale to były słowa, które w końcu chciałem usłyszeć. Patrząc na mamę, tatę, zrozumiałem, że może na końcu nie chodzi o to, jak perfekcyjnie wszystko wygląda na zewnątrz, ale o to, jak naprawdę czujemy się w środku, jak naprawdę jesteśmy razem. Więc co teraz? Zapytałem, czując, jak w sercu pojawia się dziwna ulga. Mama uśmiechnęła się. Jej uśmiech był teraz inny niż te, które widziałem przez ostatnie miesiące. Zaczniemy od małych kroków, odpowiedziała. Może codziennie o czymś porozmawiamy. O tym, co czujemy. Nie będziemy trzymać tego w sobie. Tata przytaknął. To była obietnica. Mała, ale obietnica. To może być początek czegoś lepszego, powiedział tata. I wiesz, na pewno będziemy się starać. A ja wtedy poczułem, że to nie koniec, że to dopiero początek. Może nasza rodzina nie była idealna, ale ta rozmowa była czymś, czego potrzebowałem. Poczucie, że jestem widoczny, że moje emocje mają znaczenie. To była ta najważniejsza zmiana. I choć wiedziałem, że to nie będzie łatwe, że to wymaga czasu, to poczułem, jakby ktoś ściągnął z mojego serca ciężar, który nosiłem od dawna. To, co zaczęło się od jednego prostego pytania, o to, czy ktoś zapyta mnie o moje zdanie, stało się początkiem zmiany, której potrzebowaliśmy wszyscy. Dziękuję, powiedziałem, czując w sobie coś nowego. Może nie wszystko się zmieni natychmiast, ale wiedziałem, że teraz mamy szansę na coś, czego nigdy wcześniej nie mieliśmy. Prawdziwą bliskość.